Świat nie potrzebuje mnie. W nowy rok przeżywamy uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki Maryi. Rozważamy tę tajemnicę, że Maryja urodziła i została matką Jezusa Chrystusa. A wiemy dobrze, że Jezus jest zarówno człowiekiem, jak i Bogiem. I dlatego możemy nazywać Maryję Bożą Rodzicielką, Matką Bożą, Bogu Rodzicą. Popatrzmy do Ewangelii na dzisiaj. Widzimy tam opis, jak pasterze przychodzą do żłóbka i opisują te przedziwne rzeczy, których dowiedzieli się, które zostały im objawione o, o, o dziecięciu Jezus. I zwróćmy uwagę, jak, jaka piękna jest postawa Maryi w tym wydarzeniu. Czytamy takie słowa. Wszyscy, którzy to usłyszeli, dziwili się temu, co pasterze im mówili. A Maryja zachowywała wszystkie te słowa i rozważała je w swoim sercu. Czyli naokoło wiele się dzieje, pasterze z przejęciem pewnie op- op- opowiadają to wszystko, co, y, czego dowiedzieli się o, o tym, o, o dziecięciu Jezus. A Maryja tak w cichości swojego serca staje się po prostu świadkiem tych cudów, które, które Bóg dokonuje w jej życiu. Takim cichym świadkiem własnego życia. No i właśnie dzisiaj rozważamy największy z tych cudów, które Bóg dokonał w jej, w jej życiu. Przez to, że zrodziła Jezusa, dała światu Boga. A my nie zatrzymujmy się tylko na podziwianiu tego cudu, ale także bądźmy świadkami tych cudów, które Pan Bóg dokonuje w naszym życiu. I także jako chrześcijanie jesteśmy zaproszeni do tego, żeby dawać światu Boga.
Właśnie tylko trzeba uważać, żeby nie dawać tylko samego siebie, ale Boga. I żeby zobrazować jakoś y, tę różnicę, zakończmy może takim y, obrazkiem. Wyobraźmy sobie świat pogrążony w totalnym mroku, gdzie nic nie widać. I po tym świecie biega jak, jak szalony jakiś człowiek z, z lampką, ro, robi z nią różne, różne dziwne rzeczy, ale no, ta lampka no, nie jest podłączona, nie, nie świeci, tak? I możemy powiedzieć, że, że taki świat nie potrzebuje lampki, tak? Świat potrzebuje światła. I podobnie jest właśnie w naszym życiu, bo dopóki, yy, dopóki nie, nie wepniemy się w Boga i nie pozwolimy, żeby, żeby to Jego plany, Jego myśli, Jego pragnienia i Jego wola stały się naszymi, no to możemy dużo właśnie biegać, dużo działać, ale nic z tego nie będzie.